Na poprzednich zajęciach pokazaliśmy sobie operatory arytmetyczne, <clears throat> jakie możemy zastosować w MySQL-u. Wspominałem o tym, że są, że jest to jedna z grup, które w MySQL-u występuje operatorów. No i właśnie między innymi wymieniłem, że jest jeszcze grupa dla przykładu operatorów porównania, tak? Porównań, może tak to nazwijmy. No i właśnie może teraz sobie zademonstrujmy to. Tak swoją drogą to bardzo fajnie nam tutaj to wszystko uwidoczni się, jeżeli chodzi o tematykę tak zwanej prawdy i fałszu. Też nie tak dawno temu wspominałem o dwóch takich najczęściej używanych może, chociaż nie wiem, czy najczęściej używanych, ale no takich potrzebnych choćby pod kątem egzaminu. No ale myślę, że i zdecydowanie najczęściej używanych operatorów, czyli and i or. I wspominałem wtedy o właśnie o, o, o pojęciu prawdy, o pojęciu fałszu, tak? Nawet miałem taki otwarty plik w notatniku, gdzie Wam to wszystko tak pięknie, cudownie wprost rozpisałem. No i tam oznaczyłem jako jedynkę, że to jest prawda i jako zero to jest fałsz. A dzisiaj pokażemy sobie, że te oznaczenia jeden, zero to, to nie jest tylko moja jakaś wybujała fantazja, ale że jest to powszechnie stosowane oznaczenie, którego powinniśmy się po prostu trzymać. I właśnie pokażemy to na przykładzie operatorów porównań. Przechodzimy do trybu konsolowego serwera MySQL. No właśnie. No i teraz, cóż to takiego są operatory porównań? To jest dla przykładu znaczek mniejszy od, tak? No i zobaczmy. Select dwa mniejszy od trzy. Hmm.
Dobrze jest wiedzieć, że generalnie w programowaniu, tam gdzie występują operatory porównań, bo te operatory występują nie tylko oczywiście w S Q L, w MySQL-u, nie, nie, nie tylko tutaj będziemy stosować, ale również i w JavaScriptie, P H P, języku C, Javie i tak dalej. Tak więc tam, gdzie występują operatory porównań, tam wynikiem działania, wynikiem ich działania jest wynik z zakresu właśnie e, logiki. Czyli jest to albo prawda, albo fałsz. To jest taki zero-jedynkowy świat, binarny świat całkowicie. Albo prawda, albo fałsz. No i zastanówmy się, czy dwa jest mniejsze od trzech. Znaczy, no tu aż za bardzo mam nadzieję, że się zastanawiać nie musimy nad tym, no ale no wiemy, że jest. Tym samym wynikiem działania tego będzie jedynka. Jedynka, czyli prawda. To nie jest arytmetyczna jedynka, to nie jest liczba jeden w rozumieniu no, takiej prawdziwej jedynki, tylko to jest taki odpowiednik mm, z programowania true, tak? Prawda. No to zróbmy i fałsz. Zamieńmy te liczby. Czy to się wykona? Oczywiście, że się wykona. Tu nie ma jakiegoś błędu w składni. No to co będzie wynikiem? Czy jest to prawda? Nie. A jeżeli to nie jest prawda, to wynikiem będzie fałsz, czyli zero. Czyli jeszcze raz, wynikiem operatorów porównania, co prawda chwilowo cały czas sobie pokazujemy jedynie operator mniejszy od, ale mm, również i przy innych operatorach będzie to samo. Wynikiem działania operatorów porównania jest zawsze prawda albo fałsz, nic więcej. Albo jeden, albo zero. No dobra, no to jakie jeszcze znamy operatory porównań? No oczywiście, jeżeli coś jest mniejsze, to równie dobrze może być i mniejsze równe, tak? Tak w ogóle, już jak sobie o tym mówimy, to w H T M L-u ten znaczek mniejszy od możemy również zapisać Poprzez L T, tak? Czyli less than, mniej niż. Um, select. No właśnie. Co by się stało, jeżeli byśmy zapisali coś takiego? dwa mniejsze od dwóch. Czy to jest prawda? Czy dwa jest mniejsze od dwóch? Nie, to jest fałsz. No dobra. Ale czy dwa jest mniejsze równe dwa? To już da nam prawdę, bo co? Bo mamy zarówno mniejszy, jak i mamy mm, mniejszy równy. O ile nie jest dwójka mniejsza od dwóch, o tyle dwójka jest mniejsza równa. Tak więc jak najbardziej da nam w tym wypadku prawdę, tak? Eee, czyli już poznaliśmy sobie mm, dwa operatory. Operator porównania mniejszy i mniejszy równy. No to w drugą stronę działa tak samo. Czyli co nam tutaj da? Prawdę. Co nam tutaj da? Fałsz. Co nam tutaj da? Fałsz. Co nam tutaj da? Prawdę. Zgadza się? Jest to wszystko oczywiste. Jeszcze raz e, przypominam. Znaczy, no, zwracam na to uwagę, podkreślam, e, że te jedynki to nie jest jakiś wynik działania, że nie wiem, on tutaj coś dzieli, mnoży i, i przewraca, wywraca coś do góry nogami i, i potem wychodzi jeden. To jest jedynka logiczna. Prawda. A zero to jest fałsz. E, oprócz tych czterech operatorów, mniejszy, mniejszy równy, jak również większy, większy równy, czyli greater than, czyli w H T M L-u by było G T, tak, jak w kartach graficznych, co po niektórych, ale z innego się to bierze, skrótu. Eee, No to mamy jeszcze dwa dodatkowe operatory porównań. Mamy równe. Czy jedno jest równe drugiemu? Jak w tym wypadku? Jak myślicie? No oczywiście da nam fałsz, tak? A gdybyśmy zrobili tak, to da nam prawdę. Oczywiście oprócz tego e, musi być jakieś przeciwieństwo, tak? Tak jak mamy mniejszy, to przeciwieństwem jest większy. Tak jak mamy równy, to musi być jakiś operator, który nam mówi, że coś nie jest sobie równe. No i tutaj mm, troszeczkę, o ile do tej pory, o ile do tej pory to, mm, co tutaj sobie zapisywaliśmy, jest zbliżone do języków programowania, tam do tych P H P-ów, do C, języków C podobnych generalnie. No, przy znaku równa się to już nie jest to samo, bo w językach programowania to, co mamy tu zapisane, to byłoby dwa znaki równa się, tak? Czyli i, i nie byłoby selecta, tylko byłby jakiś if lub coś w tym stylu. E, natomiast również ten ostatni, szósty operator, no, zupełnie inną budowę ma tutaj w S Q L-u niż ma to miejsce w językach programowania. Mianowicie, czy coś jest różne, w S Q L-u zapisujemy w ten sposób. Czy coś jest równe, czyli różne, przepraszam, czyli czy jest mniejsze bądź większe. No jak myślicie, co da w tym wypadku? Czyli ten, ten zapis oznacza różne. Co da nam w tym wypadku? zero. Dlaczego? No bo trzy nie jest różne od trzech. Ten operator da nam prawdę tylko jeżeli te wartości będą się od siebie różniły, tak? No to dla przykładu I już jest wszystko w porządku, tak? Trójeczka się różni od czwóreczki, zatem jest wszystko w porządku. Podsumowując troszeczkę, te operatory, które do grupy operatorów porównań należą, to mamy mniejszy, mniejszy bądź równy, czyli less, less than, tak, mniejszy niż, większy, czyli greater than, większy, równy, mamy równy i mamy różny. Wspominałem o tym, że w programowaniu jakoś to troszeczkę inaczej wygląda. No w programowaniu w językach tych C podobnych, wywodzących się poniekąd z języka C, ten operator, to co tu, to jest zapisywany w ten sposób, tak? Natomiast znaczek równa się jest zapisywany w ten sposób. Czy coś jest równe? Sprawdzenie, czy coś jest równe. E, oczywiście my tutaj możemy mm, dodać e, również i operatory arytmetyczne, czyli dla przykładu mm, tak? Co nam powinno pokazać? Fałsz. Dlaczego? Bo dwa razy trzy sześć, po drugiej stronie pięć plus jeden sześć. Tym samym wynikiem jest fałsz, bo mamy sześć różne od sześciu. To nie jest prawda. Jak to nie jest prawda, to znaczy, że to jest fałsz. Tak więc te wszystkie operatory arytmetyczne poznane na poprzednich zajęciach, czyli plus, minus, mod i tak dalej, a właśnie, to sobie zastosujmy. Select piętnaście div cztery, czy jest mniejsze od um, osiem mod dziewięć.
No, pomyślmy, piętnaście div cztery. Div, co to jest? Przypomnijmy sobie. Div oznacza część całkowitą z dzielenia, czyli piętnaście przez cztery to są trzy całości, tak? Trzy całości. Natomiast, czyli po lewej stronie będziemy mieć trójkę, natomiast po prawej stronie osiem modulo dziewięć to jest reszta z dzielenia. osiem podzielić przez dziewięć to jest zero całości, to div dałby nam zero, ale zero razy dziewięć daje nam zero, osiem minus zero daje nam osiem, czyli mod będzie osiem. Innymi słowy, trzy jest mniejsze od ośmiu. Czy to prawda? Tak myślę. Tak więc możemy stosować coś takiego i zwracam uwagę na to, że na egzaminie tym teoretycznym, gdzie, gdzie, gdzie są pytania testowe, jak najbardziej wyobrażam sobie takie pytanie, tak? Czyli będzie taki select napisany i będą co, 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 co będzie wynikiem, tak? Co będzie wynikiem? E, może być zero, może być jeden, może być prawda, może być fałsz, może być true, może być false, tak? No, pamiętajmy, że w MySQL-u wyświetlane są wartości zero lub jeden, tak? Jak najbardziej. Ja nie przypominam sobie na dotychczasowych testach, żeby coś takiego było, ale no być może osoby, które robią zadania egzaminacyjne, trafią na stronę tą, którą prezentuję i im podpowiem taki pomysł. Tak w ogóle to hello, pozdrawiam. No i wtedy być może tego typu zadanie na egzaminie teoretycznym się również pojawi. Tak, pamiętajmy, że w MySQL-u będzie jedyneczka, jeżeli prawda, zero, jeżeli fałsz. No i na chwilę obecną kończymy tę lekcję.